Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj pyszne kotlety schabowe w sosie chrzanowym. Bardzo łatwy i smaczny obiad, który można przygotować na przykład na dwa dni. Do przygotowania tej pysznej potrawy potrzebne będą schab wieprzowy, cebula, chrzan, mąka, śmietana osiemnastoprocentowa, liście laurowe, ziele angielskie, koperek, olej, papryka słodka, pieprz i sól. Zaczynamy od przygotowania mięsa. Schab kroimy na plastry. Nacinamy błony otaczające mięso po to, aby nie kurczyło się podczas smażenia, lub po prostu je odcinamy. Kotlety rozkładamy na desce. Mięso z obu stron solimy i posypujemy świeżo mielonym pieprzem. Następnie posypujemy papryką słodką. I tak przygotowane mięso powinno się marynować przynajmniej godzinę, a najlepiej całą noc. Im dłużej mięso się marynuje w przyprawach, tym lepiej marynata trzyma się mięsa i bardziej się wchłonie. Patelnię smarujemy olejem i kotlety wykładamy na patelnię. Kotlety z obu stron krótko obsmażamy. Obracamy, jak tylko zrobią się złociste. Obsmażone mięso zdejmujemy z patelni. Do garnka z gotującą się wodą wrzucamy trzy liście laurowe, kilka ziaren ziela angielskiego, łodygi koperku i do gotującej się wody wkładamy nasze kotlety schabowe. Wody w garnku powinno być tyle, aby zakryła mięso. W trakcie można oczywiście dolać wodę, gdyby za bardzo odparowała. I mięso gotujemy pod przykryciem. Ja gotowałam godzinę i piętnaście minut. Pod koniec gotowania całość solimy. Ja wsypałam trzy czwarte łyżeczki soli. Czas gotowania zależy oczywiście od mięsa, jakie kupimy. Mięso wyjmujemy z garnka, gdy jest już miękkie. A teraz przygotowujemy sos. Cebulę kroimy w kostkę.
Na patelnię, na której smażył się schab, wlewamy nieco oleju i na rozgrzany tłuszcz wykładamy pokrojoną cebulę. Podsmażamy, aż będzie złocista. Wsypujemy dwie łyżki mąki i mąkę szybko łączymy z tłuszczem i cebulą, tak aby powstała zasmażka. Jeśli tłuszczu jest zbyt mało, wcześniej musimy go dodać. Chwilę smażymy i wlewamy dwie szklanki zimnej wody. W trakcie podgrzewania i mieszania sos zaczyna gęstnieć. Jeśli jednak sos jest zbyt gęsty, stopniowo dolewamy jeszcze zimną wodę do uzyskania pożądanej konsystencji. Od nas zależy, czy chcemy mieć sos mniej czy bardziej gęsty. Sos doprawiamy do smaku solą i pieprzem. Dodajemy jedną lub dwie łyżki chrzanu, ale to już według upodobań. Sos bardzo intensywnie mieszamy. I na koniec dodajemy jedną lub dwie łyżki gęstej śmietany. Ponownie dokładnie mieszamy. Zagotowujemy i kotlety przekładamy do sosu. Parę minut gotujemy i nasze pyszne kotlety w sosie chrzanowym są gotowe. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!